Dzień dobry, dziś w NaPoboczu nowy Renault Kangoo, nowy Jaguar F-Type, Lafesta EV. Zaczynamy! Motoryzacyjny świat wciąż jest mocno skupiony na targach w Los Angeles, a tymczasem Hyundai zaprezentował w Chinach swój nowy elektryczny samochód o nazwie Lafesta EV. Model ten w konwencjonalnej wersji został pokazany w 2018 roku. Czym zatem różni się wariant EV oprócz warstwy technicznej? Przede wszystkim z przodu nie znajdziemy tu normalnej atrapy chłodnicy, a raczej jej całkowity brak. Błyszczące logo Hyundai'a umieszczono na środku, nieco poniżej chromowanej listwy idącej przez całą szerokość przedniego pasa i łączącej reflektory LED. Nieco później znalazło się miejsce na pionowe światła przeciwmgielne oraz wloty powietrza. Idąc ku tyłowi, zauważymy, że Lafesta EV otrzymała też nowy zadziorny tylny zderzak oraz wąskie, nowoczesne światła. Nie ma tu podwójnych końcówek wydechu, ale pojawił się dyskretny dyfuzor. Model osadzono na aerodynamicznych obręczach kół, a w ofercie pojawiła się nowa paleta lakierów. Wnętrze nie uległo zmianie. Kierowca nadal zajmuje pozycję za płaską kierownicą, a na desce rozdzielczej znajdują się dwa ekrany, jeden zastępujący analogową tablicę zegarów o przekątnej 7 cali oraz drugi ponad 10-calowy do obsługi systemu multimedialnego. Na wyposażeniu może znaleźć się wiele systemów bezpieczeństwa, wybieranie głosowe, indukcyjna ładowarka czy panoramiczny szklany dach. Hyundai nie zdradził zbyt wiele informacji dotyczących napędu. Na pokładzie zainstalowano baterię o pojemności 56 kWh, która napędza silnik elektryczny o łącznej mocy 204 koni oraz 310 Nm momentu obrotowego. Ten zestaw ma pozwalać Lafeście EV przejeżdżać na jednym ładowaniu około 490 km. Według ostatnich plotek nadchodząca Corvette ZR1 będzie dysponować hybrydowym napędem o łącznej mocy 912 koni. Jeżeli na sali są jednak ci, którzy nie mogą się na niego doczekać, pozostaje mocniejsza alternatywa. Przygotowuje ją Hennessey Performance. W planach mają wygenerowanie w nowej Corvette C8 mocy równej 1217 koni. Firma nie zdradza póki co zbyt wielu szczegółów dotyczących sposobu dotarcia do tej mocy. Wiemy natomiast, że samochód ma zostać wyposażony w specjalnie zmodyfikowaną jednostkę LT2V8 z dwiema turbosprężarkami. Cel jest póki co dość odległy, a w tym momencie firma oferuje jedynie instalację nowego układu wydechowego, co zauważalnie zwiększa moc silnika oraz poprawia doznania akustyczne. W późniejszym etapie ma pojawić się pakiet dający samochodowi aż 710 koni. Oprócz modyfikacji silnika tuner skupia się również na innych elementach. Corvette C8 otrzymuje regulowane zawieszenie, hamulce Brembo, nowe aluminiowe koła oraz zestaw opon. W ofercie ma pojawić się też pakiet Carbon Aero, w którego skład wejdą zderzaki, przednia dokładka oraz spoiler wykonany z włókna węglowego. Część z dodatków będzie dostępna już w przyszłym roku. Chevrolet Blazer również doczekał się sportowego pakietu od Lingenfelter Performance Engineering. Pakiet zmian dotyczy silnika 3.6 V6 stosowanego również w Chevrolecie Colorado oraz GMC Canyon. W ofercie znalazło się doładowanie Edelbrock TVS 1740 oraz inne ulepszenia mające na celu podniesienie mocy do imponujących 450 koni mechanicznych, które pozwalają mierzyć się z dysponującym 475 koniami mechanicznymi Jeepem Grand Cherokee SRT.
Firma chce też w niedalekiej przyszłości połączyć silnik z napędem na cztery koła, co będzie wymagało modernizacji zawieszenia. Nadal nie wiadomo, czy producent nie zacznie sprzedawać Blazera w wersji SS z silnikiem o mocy ponad 400 koni mechanicznych. Taki samochód może równie dobrze nigdy nie stać się rzeczywistością. Bentley zaprezentował nową limitowaną wersję Continentala GT upamiętniającą tegoroczny rekord firmy na Pikes Peak. Nowa unikalna wersja modelu otrzymała karbonowy pakiet stylistyczny, malowanie od Mullinera oraz wiele innych dodatków, jak na przykład zielone zaciski hamulcowe, 22-calowe błyszczące czarne aluminiowe koła z oponami Pirelli P Zero Color Edition oraz atrapy chłodnicy z nadrukowanym numerem 100. W luksusowym wnętrzu pojawiła się duża ilość alkantary z kontrastującym przeszyciem. Limitowana edycja Pikes Peak napędzana jest tą samą jednostką Twin Turbo 6.0 W12 o mocy 626 koni oraz 900 Nm momentu obrotowego. Przyspiesza do setki w czasie 3,6 sekundy i osiąga prędkość maksymalną równą 333 km na godzinę. Bentley zamierza wyprodukować jedynie 15 egzemplarzy tego samochodu. Pomimo plotek o śmierci modelu BMW 2 Active Tourer, BMW podejmuje walkę i pracuje nad kolejną generacją modelu. Po drogach jeżdżą już zakamuflowane egzemplarze nowego samochodu. Wygląda na to, że rodzinny model zyska ewolucyjną stylistykę o nieco sportowym charakterze. Jedną z największych zmian będzie znacznie większa atrapa chłodnicy z przodu. Sam front będzie nieco wyższy, dzięki czemu auto wyglądać będzie delikatnie jak crossover. Pojawią się lusterka przytwierdzone do bocznych drzwi oraz nowe klamki. Z tyłu można spodziewać się nowych świateł i bardziej sportowo nakreślonego zderzaka. Wewnątrz na desce rozdzielczej znajdą się dwa ekrany testowane do tej pory w prototypach BMW iNext. To zdecydowanie nie będzie lifting samochodu, a jego całkowicie nowa generacja. Póki co nie ma informacji na temat gamy silnikowej. Auto ma być zbudowane na odświeżonej płycie podłogowej UKL, a rozmiarowo urośnie do wielkości Grand Tourera. Niemiecki tuner, specjalizując się w przerabianiu luksusowych samochodów, pochwalił się swoim najnowszym projektem. Oto usportowiony Rolls-Royce Phantom. Auto osadzono na 24-calowych aluminiowych kołach Spofec SP2, przygotowanych we współpracy ze znanym Vosenem. Pojawiły się też elementy pakietu stylistycznego wykonane z włókna węglowego. Zmieniono przedni zderzak na taki ze zintegrowanym zadziornym spoilerem. Pojawiły się też nowe progi oraz nowy tylny zderzak. Na klapie bagażnika umieszczono sportową lotkę, która podobno znacznie poprawia aerodynamikę tego samochodu. Na koniec obniżono zawieszenie o 40 mm. Clue modyfikacji było wzmocnienie silnika. Jednostka 675 V12 otrzymała moc wyjściową równo 685 koni oraz 1010 Nm, a to wzrost o 114 koni oraz 110 Nm względem fabrycznego egzemplarza. Osiągi? Przyspieszenie do setki w 5 sekund oraz prędkość maksymalna ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Zarząd koncernu ktm, do którego należy marka Husqvarna, dał zielone światło do produkcji modelu Norden 901, który wcześniej został zaprezentowany jako wersja koncepcyjna turystycznego enduro na targach EICMA. Motocykl zyskał ogromne zainteresowanie i stąd niemal błyskawiczna decyzja firmy. Stylistyka retro wciąż jest na czasie. Motocykl będzie alternatywą w swoim segmencie dla Yamahy TNR 700, BMW F850 GS oraz Moto Guzzi V85. W kwestii napędu pojawi się tu znana jednostka 890 cm3 zaprezentowana niedawno w ktm 890 Duke R.
dysponująca mocą 119 koni. Oprócz tego na pokładzie znajdzie się dużo elektroniki, m.in. ABS, sześciosiowa jednostka IMU, kontrola trakcji oraz poślizgu. Toyota udostępniła nowy krótki zwiastun pokazujący nadchodzący model Yaris GR4. Firma miała początkowo zaprezentować ten samochód podczas rajdu Australii, jednak musiała opóźnić jego debiut. Za kółkiem usiadł sam prezes koncernu, czyli Kiyo Toyoda, znany ze swojego upodobania do sportowych modeli. Nowość będzie czymś nieoczywistym, gdyż w gamie japońskiej marki pojawi się sportowy hot hatch spokrewniony z modelami WRC. Do napędu służyć będzie tu mocny, ponad 250-konny silnik oraz napęd na 4 koła. Auto powstaje na platformie TNGA, która jest bazą dla następnej generacji Subaru WRX oraz WRX STI. Jaguar F-Type przeszedł lifting, który nieco zmienił wizerunek auta. Teraz zdecydowano się na dopasowanie frontu do stylu modeli takich jak Jaguar XE czy XF. W ten sposób sportowy F-Type stracił swój wyjątkowy charakter. Tylne światła jednak nie uległy tak dużej zmianie. Przeprojektowano je na bardziej kanciaste. We wnętrzu zagościły cyfrowe zegary oraz odświeżony pakiet multimediów Touch Pro. Teraz pojawił się Apple CarPlay oraz Android Auto. Spod maski zabrano już silnik V6, a pozostawiono otwierający cennik czterocylindrowy 2.0 oraz 5-litrowe V8 450 koni oraz znajdujący się w wariancie R wariant 575-konny. Dzięki zastosowaniu nowych technologii sportowy model JLR zyskał sztywniejsze nadwozie, co przekłada się na zwiększoną precyzję prowadzenia. Zgodnie z normami Unii Europejskiej dostaliśmy tryb cichego startu, który wycisza samochód przy odpalaniu. Nadchodzi nowa generacja Renault Kangoo, znacznie ciekawsza i atrakcyjniejsza wizualnie. Produkcyjna wersja będzie bardzo podobna do koncepcyjnej zaprezentowanej parę miesięcy temu. Wizualnie nowe Kangoo będzie korespondowało z osobowymi modelami francuskiej marki. Obłości ustąpią miejsca kantom i przetłoczeniom, dzięki czemu nowy model może stać się jedną z bardziej atrakcyjnych propozycji w segmencie. Oferowana będzie wersja krótka i długa o różnej wysokości. Nie zabraknie wariantu osobowego oraz bardziej użytkowego. Kokpit ma nawiązywać do Renault Clio. Znajdzie się tu duży ekran systemu multimedialnego oraz atrakcyjny panel klimatyzacji. Premiera tego modelu zaplanowana jest na początek przyszłego roku. Teraz Francuzi będą mieć kontrpropozycję dla zbliżającego się nowego Volkswagena Caddy. Zadebiutował też odświeżony Opel Insignia, którego zaprezentowano podczas targów motoryzacyjnych w Brukseli. Na froncie model zyskał nowy kształt świateł nawiązujących do innych modeli, a w szczególności Corsy oraz Grandlanda X. Światła do jazdy dziennej powędrowały natomiast w dolną część lampy, a trapa chłodnicy jest szersza i wyposażono ją w charakterystyczne elementy tworzące efekt głębi. W gamie jednostek napędowych z dużą szansą znajdziemy silniki grupy PSA. Na wyposażeniu znalazły się całkowicie nowe światła IntelliLux LED dysponujące 84 diodami. Nowa kamera wsteczna rejestruje też ruch poprzeczny, ostrzegając o nadjeżdżających samochodach, a zaawansowane multimedia dysponują Apple CarPlay oraz Android Auto. Być może po obejrzeniu filmu Le Mans prezentującego wyścigowe zmagania Forda z Ferrari, Peugeot oraz Rebellion Racing nawiązali sojusz, którego dzieckiem ma być hipersamochód startujący w Le Mans. Firma ogłosiła swoją decyzję kilka tygodni temu. Tymczasem w wielkim wyścigu mają nastąpić spore zmiany. Główną z nich jest zastąpienie klasy hipersamochodów LMP1. Dla jednych to obraza, a dla innych szansa na wejście do rywalizacji biedniejszych zespołów. Peugeot i Rebellion Racing stworzą ciekawy designerski pojazd, który swoim frontem bezpośrednio ma nawiązywać do aktualnych modeli sprzedawanych przez francuskiego producenta. Linia ma być jednak bardzo futurystyczna.
Po raz kolejny przyłapano zakamuflowany prototyp zbliżającego się Mercedesa EQS, który wygląda jak nic, co do tej pory wyszło spod ręki stylistów marki ze Stuttgartu. Pod względem kształtu karoserii stanowić może nawiązanie do CLS-a, ale z profilu jest znacznie bardziej dynamiczny i dysponuje niższą linią dachu oraz mniejszą rozmiarowo kabiną. Auto ma konkurować z Teslą Model S, Porsche Taycanem oraz zbliżającym się Audi e-tron GT i w pełni elektrycznym Jaguarem XJ. Auto otrzyma najprawdopodobniej to samo wnętrze co nowa S-klasa. Zostanie zbudowane na specjalnej platformie MEA przystosowanej do samochodów elektrycznych. Dysponować będzie mocą ponad 400 koni mechanicznych, generowaną przez dwa silniki elektryczne. W standardzie pojawi się też z pewnością napęd na 4 koła oraz skrętna tylna oś. Dziękujemy Wam za wytrwałość i za dzisiaj. Do zobaczenia jutro rano. Obejrzyjcie również poniedziałkowy odcinek testu z Peugeot 508. Do zobaczenia.